Oto Krzysztof Walczak.
Fakt, iż lubelscy piłkarze nieco się odsłonili, co właśnie Państwo w tej chwili widzicie. Strzelił bramkę. Dokonał tego Krzysztof Walczak już w 65. minucie.
Napastników GKS-u, a zagranie Łukasika można porównać do piłkarskiego sabotażu, bowiem Walczak takiej okazji nie zmarnował i zrobiło się 1-1. Minutę przed zakończeniem pierwszej połowy znów szansę na bramkę mieli
Podbramkowych, a także gole. Pierwsza bramka w drugiej części zdobyta przez gości po celnej główce Walczaka i dokładnym dośrodkowaniu Trojka, a więc 1-0 dla Katowic. Nie popisali się pseudokibice, którzy
Bardziej zależało na zwycięstwie szybko, bo w 50. minucie zdobył prowadzenie. Krzysztof Walczak strzelcem bramki, choć piłka po drodze odbiła się jeszcze od nogi Józefa Stefanika. Minęły kolejne 4 minuty. Dariusz Grzesik do Krzysztofa Walczaka, indywidualna akcja i Arkadiusz Śliwa po raz drugi przegrał. 2-0 dla Katowiczan. W drugiej połowie
Katowickiej bramkarz Janusz Jojko. To już dogrywka. Zagranie główką do Walczaka, ten strzela z woleja i 2-0, a więc wzrasta przewaga Katowiczan. Ta druga bramka zadecydowała o ich awansie. Bierna postawa obrony zabrzańskiego zespołu, zupełnie niepilnowany Walczak. Wcześniej pozwolono na podanie głową.
Krzysztof Walczak. On już strzelił jedną bramkę w tym spotkaniu. Walczak celnie, 2-1. I w 55. Walczak wyrównanie na 1-1, potem lepiej egzekwowane rzuty karne, ale proszę Państwa, coś nie jest tak, jeżeli z 9 egzekutorów rzutów karnych aż 4 nie zdobywa bramki. W każdym razie GKS Katowice był lepszą drużyną w tym spotkaniu, zdobył puchar zasłużenie i w ten sposób pewna niespodzianka. Mistrz Polski przegrywa w Superpucharze ze zdobywcą Pucharu Polski GKS-em Katowice. Ryszard Parulski ze wspaniałym pucharem i kapitan zespołu GKS-u Andrzej Lesiak odbiera trofeum, które stoi na zielonym stoliku i za chwilę stanie się na rok własnością GKS-u Katowice. Półfinalista europejskich rozgrywek Pucharu Zdobywców Pucharów. Piłkarze Legii Warszawa ze spuszczonymi głowami opuszczają boisko. Jeszcze raz ta właśnie sytuacja. Powiedziałem w tym momencie, że Rzeźniczek został wygoniony w narożnik, ale okazuje się, że i z takiej akcji można coś zrobić. Proszę popatrzeć. Czterech piłkarzy go atakowało, on wyłożył jak na patelni piłkę na 11 metrów i nastąpił bardzo silny strzał pod poprzeczkę, przy którym Maciej Szczęsny nie miał nic do powiedzenia.
Trójka sędziowska, dziękują sobie za pracę, pan Mikołajewski. Piłkarze GKS-u wygląda na to, że na tak zwanego golasa będą odbierali puchar, ponieważ pozbyli się koszulek i widzę, że zespół stoi rozebrany. No ale myślę, że to nie ma wielkiego znaczenia. Chcielibyśmy zobaczyć moment wręczenia pucharu. To właśnie zespół GKS-u Katowice. Przypomnę jeszcze raz, że w tym meczu finałowym grali w składzie Jojko w bramce, Maciejewski, Szewczyk, Lesiak, Grzesik, Nawrocki, Świerczewski, Strojek, Walczak, drugi Świerczewski, Piotr i Marek i Rzeźniczek. I w drugiej połowie na boisko wszedł także Wołowicz. To był zespół, który wywalczył w dzisiejszym spotkaniu puchar. W ostatnich minutach wszedł także jeszcze Adam Książek. Ogromna radość nadal wśród piłkarzy. Czekamy teraz na moment wręczenia pucharów. Ta uroczystość jakby się przeciągała.
W 17 dotychczasowych meczach. Uwaga, Walczak w sytuacji sam na sam i bramka. Szczęsny ma pretensje do arbitra, wyskoczył z bramki, pędzi do sędziego, coś mu tam podpowiada, gestykuluje. Może pokażmy Szczęsnego na środku boiska. Upomniany zostanie przez sędziego żółtą kartką. O właśnie tu Szczęsny wraca do bramki. Nie wiem, dlaczego jest tak podenerwowany, o co mu chodziło. Walczak, Strojek. Piotr Świerczewski znowu Strojek. Dośrodkowanie bardzo mocne. Guruli chyba dojdzie do tej piłki. Doszedł. Zgubił się także Kupiec. I piękna bramka Krzysztofa Walczaka po doskonałym zagraniu Gurulego, który z precyzją szwajcarskiego zegarka dośrodkował. 3-1. Widzą Państwo, jak Walczak dziękuje Gurulemu. Guruli rzeczywiście zatrzymał piłkę, rozejrzał się, miękko wrzucił ją na pole karne. To wystarczyło tylko przyłożyć głowę, aby zdobyć kolejną bramkę.
Atak Katowiczan, Walczak, pole karne, Walczak utrzymał się przy piłce. Ostry strzał i proszę Państwa bramka. Z tak ostrego kąta Walczak strzelił bramkę. Nie było nikogo po lewej stronie, a więc sprawdziło się to, co mówiłem, że Zabrzanie nie wykorzystali tych dwóch sytuacji strzeleckich. Szybki pierwszy.
Grzesika lewą stroną. Jest pięciu jego kolegów w przodzie. Jest Guruli, przejście Gurulego. Faulowany Guruli po tym zwodzie i będzie rzut wolny dla GKS-u z odległości około 20 metrów. Gia Guruli na Państwa ekranach. Gruzin z Dynama Tbilisi, który jest bardzo pożyteczny w drużynie GKS-u. Mocny, przy tym dobrze wyszkolony technicznie, z południowym temperamentem, potrafi niekonwencjonalnie zagrać, radzi sobie w indywidualnych pojedynkach, ma dobre zwody, tak jak przed chwilą zaskoczył tym obrońcę szkockiego, ten go faulował. No i kto będzie strzelał? Chyba Roman Szewczyk, który słynie z potężnego uderzenia. Tak, zostawili mu piłkę, Szewczyk i gol! Gol, proszę Państwa, Roman Szewczyk w 40. minucie spotkania z rzutu wolnego strzela bramkę dla katowickiego GKS-u. Tak jak przypuszczałem, nie zobaczyłem. Lesiak. Na atak pozycyjny skazany jest teraz GKS, ponieważ cofnięci wszyscy Szkoci. Rzeźniczek, czy wygra ten pojedynek? Może wywalczy rzut rożny. Wołowicz mu pomógł. W dwójkę zawsze łatwiej. Znów piłka do tyłu do Lesiaka. Będzie wrzutka. No była, a dokładna, do Strojka. Guruli walczy w powietrzu, doskonale wygrał. Guruli, gol! Proszę Państwa, gol wypracowany przez Guruliego. Był Guruli, był Rzeźniczek, a bramkę strzelił uderzeniem z lewej nogi piłkarz wprowadzony przed chwilą na plac gry. Ten, którego Państwo oglądają, Dariusz.
Tych rzutów karnych. Państwo prosiliście o powtórkę. Czynimy zadość tej prośbie. Janusz Jojko w bramce. Grecy strzelali na początku bardzo dobrze, prowadzili już 3-1. Pierwszego karnego nie wykorzystał Maciejewski, potem jednak następni katowiczanie strzelali bezbłędnie. Kucz, Świerczewski, Nikodem, a zakończył tę serię celnym strzałem Janusz Jojko. Jak Państwo widzą w tej chwili wynik 3-1, teraz Świerczewski i 3-2.
Teraz Janusz Jojko znakomicie broni strzał Greka.
Και βέβαια τώρα προσφέρεται η ευκαιρία στην Κατοβίτσε, ενώ ξαναβλέπουμε το χαμένο πέναλτι του Άρη.
Twierdzi się, że rzuty karne to loteria, ale trzeba umieć wygrać ten los na loterii.
Χάρης. Νικοντέμ και μπάλα στα δίχτυα, λίγο έλειψε, λίγο έλειψε.
Teraz Nikodem, który wykorzystał rzut karny. Za chwilę Kofidis, słynny pomocnik Arisu Saloniki, nie trafi w ogóle do bramki.
Το ίδιο βέβαια και ο Σάββας Κοφίδης έχει τη ρώσικη ρουλέτα.
No a potem przypieczętuje sukces Katowic, a więc awans do drugiej rundy.
Κοφίδης και Γιώικο και μπάλα out. Προκρίνεται διαφορετικά, θα συνεχιστούν τα πέναλτι.
Janusz Jojko, który popisał się kapitalnym uderzeniem, zmylił swego kolegę z drużyny przeciwnika i w ten oto sposób katowiczanie wygrali rzutami karnymi 4-0.
Και δυστυχώς, κυρίες και κύριοι, η Κατοβίτσε αυτή παίρνει το εισιτήριο.
Kucz. Świerczewski na pozycji prawoskrzydłowego, pole karne, Świerczewski, Strojek, gol! Gol! Zdzisław Strojek zdobywcą bramki dla Katowic w meczu z Bordeaux. Ten oto piłka.
W pewnych pierwszych 5 minutach atakują coraz śmielej. Ledwoń, obok niego Istiol, Zidan, Istiol i bramka! Frank Istiol! Podobnie jak Lizarazu, Bas ma 21 lat, wchodzi dopiero do drużyny. Z Bastią nie tak dawno przed przyjazdem do Katowic zagrał pierwszy mecz w lidze. Ograł Ledwonia, wymienił piłkę z Zidanem. Jeszcze zagranie do Dituela i pod interweniującym Jojką umieścił do Kucza. Jest Borawski. Po prawej stronie Walczak niepilnowany, do niego adresowana piłka. Zbliża się do linii pola karnego, ma przed sobą Fischera, Walczak, ostry strzał i Juar broni. Tą akcją Walczak zaznaczył swoją obecność w drugiej części spotkania na boisku.
Nikodem. Dugarry, często zmieniający pozycję, cofający się. Stara się uwolnić spod opieki Węgrzyna. Witan. Waldeir i Maciejewski. Witan. Obok niego Nikodem. Toj. Ten ma trochę swobody. Trafia w plecy Kucza. Wicjol. Strzelał czteroletni kontrakt od 93 roku. Grał w Ajaxie Amsterdam, Barcelonie, ale nie ma najlepszego notowania u trenera Toniego. Maciejewski, ale wysoko ponad bramką. Katowiczanie próbują szczęścia w strzałach z dystansu. Witge zdobył bramkę w meczu z Lillestrøm, z norweskim zespołem, w którym Francuzi grali w pierwszej rundzie Pucharu UEFA. Maciejewski. Fournier. Ach! Ależ niewiele brakowało. Fournier bardzo dobrze poszedł prawą stroną, dośrodkował. Tu nadstawił nogę Waldeir, ale nie trafił do bramki. Starciu z bramkarzem Katowic. Na tym stadionie rekord, jeżeli chodzi o widownię, ustanowiono wówczas, kiedy swego czasu w europejskich pucharach Bordeaux grało z Juventusem, w barwach Juventusu Zibi Boniek. Na Parc Lescure zasiadło ponad 40 tysięcy widzów. No ale teraz jest na pewno 30 tysięcy sympatyków piłki nożnej. Rzut wolny dla Katowic. Odległość od bramki około 30 metrów. Ledwoń i Borawski ustawiają piłkę. Ledwoń zbyt lekko. Vidal. Stracił piłkę. Nikodem, Walczak. Znowu Nikodem.